Cześć, zapraszam dziś na makijaż upiększający. Jako bazę daję kremik CC, który sprawi, że moja skóra będzie idealna. Następnie korektor, przyjaciel każdej kobiety, leciutki podkład mineralny, który jest towarzyszem każdego mojego makijażu i puder, który prasuje wszystkie zmarszczki i idealnie wygładza skórę. Czas na konturowanie, czyli przywrócenie młodości, atrakcyjności w szybki, sprawdzony sposób. Za pomocą trzech produktów możesz skorygować, zliftingować i nadać idealne rysy swojej twarzy. Kluczem jest dobór idealnych produktów, które nie obciążą skóry i będą wyglądać naturalnie. Użyłam lekkiego rozświetlacza, który nie zbiera się w zmarszczkach i podkreśli mój zdrowy, lekki glow, także na linii dekoltu, by uzyskać spójny kobiecy wizerunek. Rozświetlający cień na powiece sprawi, że makijaż będzie lekki i harmonijny. Kreska wykonana linerem sprawi, że rzęsy będą gęściejsze, a oko bardziej podkreślone. Pamiętaj, by kreskę unieść lekko ku górze, by skorygować troszkę opadającą powiekę i bardziej otworzyć oko. Drobna korekta i oko gotowe. Oko kończę tuszem, który dodaje do moich rzęs jeszcze dodatkowe kępki. Możesz budować intensywność w zależności od warstw, które nałożysz tuszem. Dodaję jeszcze odrobinkę różu. Natomiast usta powiększam kredką do brwi, którą maluję nad górną wargą i na dolnej wardze, by uzyskać światłocień. Lekko rozmazuję. Usta wypełniam naturalnym różem w kremie i nakładam transparentny błyszczyk, który dodaje objętości i pięknie wypełnia usta, przez co są większe i pełniejsze. Dajcie znać, jak Wam się podoba taka wersja makijażu. Kosmetyki, których użyłam, możesz zamówić u mnie.